Witam wszystkich, proszę Państwa. Operacja fałszywej flagi. To, co widzicie, jest izraelskim okrętem wojennym, który gra muzykę arabską i no, wygląda całkiem, całkiem przyjemnie, ale nie dajmy się zwieść, proszę Państwa. Takich trików używają Izraelczycy już od dawna. Tutaj mamy przykład. Muzyka, proszę Państwa, typowo arabska, statek wyglądający niegroźnie, a w środku bomby, proszę Państwa, które przebijają się 50 metrów w kierunku wszystkich atomowych urządzeń, jakie ma Iran, po to, aby wywołać katastrofę, aby, proszę Państwa, zrobić drugi Czernobyl z Teheranu. Proszę Państwa, nie dajmy się oszukać. Operacje fałszywej flagi to specjalność Izraelitów.